W dzisiejszym filmie zgadujemy brainroty po emoji. Na sam początek będzie to poziom easy, ale później będzie coraz trudniej, dlatego koniecznie musicie trzymać za mnie łapki do góry i subujcie kanał, aby nic was tutaj nie ominęło. Słuchajcie, nie ma na co czekać, zaczynamy. Dobra, mam nadzieję, że to przejdziemy. Jest to poziom easy i mamy tak, tralala, tralala, Bombardino Crocodilo i Chimpanzini Bananini. Okej, dobra, zobaczymy, czy my tutaj gramy, słuchajcie, sami, czy jednak y, razem. Zobaczmy, interact.
Trallallero, porco Dio e porco Allah.
Okej. <laughs> Mamy, słuchajcie, tutaj zgadywanie tak naprawdę ze słuchu, więc musimy wciskać sobie ten guzik.
Trippi troppi, troppa trippa.
I słyszymy, co mówi dany brainrot, więc słuchajcie, po tym trzeba to zgadywać. Uwaga.
Ballerina cappuccina.
Ballerina cappuccina, okej.
Mi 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 mi.
Teraz dalej.
Tung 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 sahur.
Tung, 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 sahur. No słuchajcie, nazwa była, że po emoji zgadujemy.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
A tutaj co tutaj się dzieje? Bry, bry, patapim, bry, bry, patapim. Słuchajcie, piszcie koniecznie w komentarzach, który brainrot jest waszym ulubionym.
Bombardiro crocodilo.
Bombardiro Crocodilo, słuchajcie, lecimy sobie tutaj.
Un fottuto alligatore volante.
Może emoji będą później.
Cappuccino assassino!
Cappuccino assassino, lecimy dalej.
Scimpanzini bananini!
Chimpanzini bananini, słuchajcie, nie chcę e, zepsuć, bo ciekawe, czy do samego początku trzeba będzie em, wrócić.
Wa wa! Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Okej, mamy teraz słonicę, słuchajcie. Dobra, lecimy dalej.
La vacca Saturno Saturnita.
Lawaka Saturno Saturnito i to jest, słuchajcie, dziesiąty stage.
Glorbo.
Y, Okej.
Frutto drillo.
Teraz to. Ale czekałam, czekałam, słuchajcie. Do końca.
Bri, bri, bicus dic.
Ho? Yy, Bikus dikus to będzie to. I to, słuchajcie, już mamy poziom medium. Przeszliśmy dalej.
Bombombini gusini.
Guzini, tak jest, gąska. Słuchamy, słuchamy dalej.
Trick track barabum. Il mio mantello fa rum rum.
Ho? Chyba to będzie. Nie, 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 nie. Y, no.
Trick track barabum. Il mio mantello fa rum rum.
Ej, dziwne, dziwne. Czekajcie, chyba ten po prawej? No właśnie. Bo ten po lewej ma takie złączone nazwy tych wszystkich brainrotów. Oj, coraz ciężej.
Frigo camelo, buffo fardello.
Okej, mam.
Frigo camelo, buffo fardello.
Słyszałam Frigo i słyszałam Camelo, więc to będzie to. Lecimy dalej.
Giraffa celeste, viaggio agreste.
No to żyrafa, Agreste jeszcze, okej.
Boneca ambalabu.
Bonek Ambalabu to jest tutaj, żaba z oponą, to go pamiętam.
Gangster futera criminalera.
Gangster Futera Criminalera to będzie ten, tak jest, Belka zna.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
<laughs> To jest najgorsza nazwa, nigdy w życiu jej nie wypowiem. Naprawdę, to są dwa najgorsze brainroty.
Udin din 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 dun madin.
He? Chyba ta pomarańcza.
Udin din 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 dun madin.
No, tak coś kojarzę, że on miał taką długą, dziwną nazwę.
Ananitto Giraffini.
Ananito, dobra, czyli Girafini, czyli mamy tutaj, słuchajcie, zaraz będzie połóweczka. No i...
Bulbito bandito traktorito.
Tak jest, Bulbito i Traktorito, to nam wydało.
Tigrulini watermelini.
No, Tigrini, słuchajcie, tutaj też jak się nie wie, to można się to omyśleć i medium, słuchajcie, patrzcie, wszystko co z truskawką, więc musimy usłyszeć tutaj y, zwierzaka.
Elefantini strawberrini.
Elefantini, dobra, ale to już mogło być trudniejsze, patrzcie.
Bobrini zucchini.
Bobrini cukini, dobrze, że ta cukinia jest jeszcze czymś tutaj innym.
Tracotucotulu de la Peladustus.
Co? Trako? Trako. Coś z jeżdżeniem, więc albo to, albo to i to raczej nie jest gołąb.
Tracotucotulu de la Peladustus.
Aha, chyba to? Jest! Ho, ho! Patrzcie, jestem na hardzie!
Brrr, esteh patipum.
Hmm, wydaje mi się, że to będzie tutaj, ale nie wiem.
Brrr, esteh patipum.
Patipum? Nie znam. Ej, słuchajcie, bo ja nie wiem, czy słuchajcie, yy, cofnę się, yy, jak źle yy, odpowiem, czy jak, ale wydaje mi się, że yy, ja chyba tutaj oszukam trochę grę i spróbuję właśnie znaleźć jakąś y, nazwę tutaj kogoś, coś. Poczekajcie.
Brrr, esteh patipum.
Estepatipum. No, no i co to ma być? Który to będzie brainrot? Nie mam pojęcia, tego nie znam, ani tego nie znam. Hmm.
Brrr, esteh patipum.
Ale tutaj jest bry takie, jakby nie wiem, bry patapim też jakby nie ma nic związanego z zimnem, a ma jakieś bry. I może to jest jego rodzina po prostu? Jak myślicie? Nie mam pojęcia.
Brrr, esteh patipum.
O, no na początku myślałam, że to będzie ten, bo wiecie, takie orzeźwienie z tym lodem. Dobra, dalej. Wiem, że już... No nie, no...
Tripa, tropa, tralala, lirilira, tung tung sa.
Aha, tak. To jest połączenie tych wszystkich. Dobra, słuchamy dalej.
Anpali babel? Anpali babel?
Ha? Dobra, widziałam, że tutaj ludzie przeszli. Tego nie znałam.
Spioniro golubiro.
Golubiro, dobra. Nie! Nie spojrzałam, że z lewej strony też jest gołąb, bo to właśnie o gołębia chodziło. No, ale tutaj szpiega tego. Ale dobrze, że mamy odradzanie się. No nie mogę jak tak...
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto.
Dobra, pinguino to będzie ten, okej. Dalej.
Il cacto ippopotamo.
Hipopotam, dobra. Teraz ja już idę na cwaniaka, słuchajcie, bo mamy odradzanie się.
Spioniro golubiro.
Co nie ma tutaj takiego? Dlaczego w ogóle to ciszej zaczęło gadać? Czekajcie jeszcze raz.
Spioniro golubiro.
No, okej, dobra, widziałam, że tu przeszli. To tego bym nie wiedziała.
Alessio!
Chyba to. Dobra, jesteśmy na hardzie nadal, ale już końcóweczka.
Zizzazzone zanzarone.
Nie słyszałam tego w ogóle. O, kotek!
Co? Tego to na pewno nie słyszałam. Poczek-
Der Manta-Rochen? Ja, genau.
Co? Dlaczego w ogóle gada po niemiecku jakimś? Nie, to mają być włoskie brainroty, co to ma być? Dobra, to może tu. Okej. Ej, poczekajcie ludzie na mnie.
Markus der Kaktus sitzt in einem Bus.
Dla... Nie chcę nic kupować. Dlaczego oni gadają po niemiecku? Nie podoba już mi się to.
Der Nudelpudel ist Apfelstrudel.
Co? Dobra, ja idę po prostu byle jak, słuchajcie. Ale teraz już mi padło całkowicie życie. Spadło mi do zera, słuchajcie. Wydaje mi się, że jest tutaj tak, że jak ileś razy padniecie, to po prostu już się nie odrodzicie w tamtym miejscu, jakby na swoim checkpoincie, tylko po prostu jesteście na spawnie. Więc słuchajcie, ja już od samego początku tego nie lecę. Brainroty włoskie przeszłam. Bo tak, słuchajcie, po włosku mówiły, to przechodziłam. Mieliśmy poziom easy, medium i hard. Nawet przeszliśmy jeszcze dalej, ale później zaczęli mówić po niemiecku, a Belka nie chce niemieckiego, Belka nie lubi niemieckiego języka. Więc słuchajcie, na tym będziemy kończyć. Jeśli filmik wam się spodobał, to zostawiajcie łapy do góry i subujcie kanał, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!